Mamo, słów mi dziś brakuje, ale z serca ci dziękuję za twą miłość, dobroć i noce nieprzespane.
Za to, że otworzyłaś mi oczy na nieznane, za uśmiech, co każdy smutek skryje, za serce, co dzięki tobie bije.
Kiedy mama rano wstaje i śniadanie mi podaje, na jej twarzy uśmiech gości i dzień pełen jest radości.
Gdy do szkoły wychodzimy, to za sobą głos słyszymy: Przynieś piątki i bądź grzeczny, nie przeszkadzaj pani w lekcji.
Gdy ze szkoły już wracamy, to na stole obiad mamy, przyrządzony i gorący, jest wspaniały i pachnący.
Po obiedzie jest zadane dużo wierszy i czytanek, więc je z mamą odrabiamy, bo na kogo liczyć mamy.
Gdy już lekcje odrobimy, to na spacer wychodzimy. Na plac zabaw i do parku, zawsze co dzień jak w zegarku.
Abyś zawsze przy nas była, najpiękniejsza i jedyna, mądra, dobra i kochana, taka bliska, nasza mama.